Tell 'em run it up. I wake up. Yeah.
Zastanawiałem się nad tym, jaką serię wprowadzić, aby mieć z wami kontakt co tydzień. Chciałem, żeby była to seria praktyczna i przydatna oraz żeby różniła się nieco od standardowej serii. Od teraz w każdy piątek o godzinie dziewiętnastej chciałbym przedstawić wam okazje cenowe na gry oraz elektronikę. Będziecie tutaj na bieżąco informowani o premierach na kanale oraz poruszymy tematy stricte organizacyjne. Dajcie znać, czy podoba się wam materiał i czy chcecie, aby na stałe zagościł na tym kanale. Jeżeli tak, to co tydzień będziemy się tutaj widzieć, a dodatkowo co dwa tygodnie w niedzielę dalej będzie pojawiał się główny materiał. Skupimy się tutaj na grach, ale oczywiście będę wyszukiwał dla was ciekawe promocje na sprzęty. Będą to promocje na gry nowe oraz te starsze. Również pojawi się sprzęt nowy w promocji oraz taki outletowy, jeżeli takowy się oczywiście pokaże. Podane ceny są aktualne na dzień publikacji tego filmu. Zamieściłem dla was w opisie linki do wszystkich promocji. Z ciekawszych promocji to Red Dead Redemption dwa. Jak wiecie, na peceta nadchodzi wielkimi krokami premiera tego konsolowego hitu. Gra jest dostępna w preorderze za niecałe dwieście trzydzieści złotych. Przy przedpremierowym zakupie Social Club dodatkowo daje do wyboru dwie gry. Są to G T A trzy, G T A Vice City, G T A San Andreas oraz Bully, a także Max Payne trzy i L A Noire. Czy warto? Ja ograłem ten tytuł na Xboxie i zdecydowanie polecam. Może nie jest to najnowszy tytuł, ale za małe pieniądze możecie dorwać Fallouta cztery, ponieważ na Steamie jest oferowany za niecałe dwadzieścia złotych. Serii Fallout nikomu nie trzeba przedstawiać. I mimo że czwarta odsłona nie jest wybitna, to za takie pieniądze myślę, że jeśli ktoś jeszcze nie grał, to warto się skusić i przekonać się na własnej skórze, czy faktycznie taki diabeł zły, jak go malują. Do niedzieli macie czas, żeby dorwać gry w promocyjnej cenie w sklepie Media Markt. Teraz trzy gry na P S cztery w cenie dwóch. Promocja niczym w Żabce. Z ciekawszych propozycji to oczywiście Uncharted, Zaginione Dziedzictwo, God of War, The Last of Us Remaster oraz Horizon Zero Dawn Complete Edition. Promocja wydaje się warta uwagi. Aktualnie ogrywam God of War i szczerze wam polecam. Całkiem przyjemny tytuł na coraz dłuższe wieczory. Oczywiście do wyboru macie więcej gier, ale jak wspominałem wcześniej, linki macie w opisie.
Remake Resident Evil to kolejna udana odsłona. Przykład tego, że czasem lepiej zrobić coś porządnie niż iść na łatwiznę i robić kolejnego super duper remastera pięćset K dwa tysiące. Dla tych, co lubią klimat zombie post-apo, a posiadając P S cztery za nieco ponad sto złotych możecie kupić ten tytuł wraz z wysyłką do Polski. Ostatnia, moim zdaniem ciekawa propozycja to Forza Horizon cztery. Kurde, za sto pięćdziesiąt złotych wersja dla Xboxa One oraz P C to naprawdę dobra oferta. Lubię sobie w tą serię pograć. A nie ukrywam, że czwarta odsłona festiwalu Horizon bardzo przypadła mi do gustu, a na pececie przy maksymalnych ustawieniach prezentuje się fenomenalnie. Pozostawiając gry na drugim planie, jeżeli nie masz w co grać, to jest świetna okazja, żeby kupić Switcha. I to w dodatku w wariancie klasycznym ze stacją dokującą w sklepie redcoon kropka p l. Za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych oferowana jest konsola, a po zapisaniu się do newslettera zyskujecie rabat pięćdziesiąt złotych. Myślę, że warto się skusić. Bardzo Was przepraszam, jeżeli jakaś promocja już nie obowiązuje, ale materiały powstawać będą dzień wcześniej. Jeśli masz jakieś ciekawe promocje, koniecznie podaj je w komentarzu. Za tydzień kolejny film z serii Elektroniczne Promocje. Bardzo Was proszę o informację, czy taki format Wam się podoba i czy chcecie, aby pojawiał się co tydzień. W tą niedzielę niestety nie będzie materiału. Kolejny standardowy odcinek pojawi się w przyszłym tygodniu. Jak już mówiłem wcześniej, linki do wszystkich promocji macie w opisie tego filmu. Do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!
I know I'm in a better, I know I'm in a better, I know I'm in a better place. I'm in a better, I know I'm in a better, I know I'm in a better, I know I'm in a better place. I'm in a better place. I know I'm in a better, I know I'm in a better, I know I'm in a better place. I'm in a better, I know I'm in a better, I know I'm in a better, I know I'm in a better place. I'm in a better place.